Popularyzacja coachingu i rozwoju osobistego w Polsce czyni zawód coacha łakomym kąskiem dla osób wybierających swoją ścieżkę zawodową. Co trzeba zrobić, aby zostać coachem? W tym dwuczęściowym artykule postaram się przybliżyć Ci ścieżkę, którą trzeba przejść, aby stać się coachem. Na moją skrzynkę otrzymuję regularne zapytania od czytelników w tej sprawie. Zainteresowanie zawodem coacha jest większe niż kiedykolwiek do tej pory. Pierwsza część artykułu ma Ci pomóc w znalezieniu odpowiedzi na pytanie, czy coaching to aby na pewno zajęcie dla Ciebie oraz w zapoznaniu się z podstawowymi kwestiami formalnymi. W drugiej części omówię możliwe ścieżki dla coacha i opiszę pierwsze kroki, których powinien się podjąć początkujący coach. Moja ścieżka rozpoczęła się, gdy po kilku miesiącach działalności tego bloga zacząłem otrzymywać informację zwrotną, że artykuły tutaj zamieszczone faktycznie pomagają czytelnikom w dokonywaniu życiowych zmian. Od razu pomyślałem, że wiedza zawarta w tych tekstach to tylko ułamek tego, co mam w głowie i że dobrym pomysłem mogłoby być dzielenie się tym nie tylko w sieci, ale również na żywo. Do teraz pamiętam, jak w jednym z wpisów ogłosiłem możliwość zapisywania się na darmowe sesje, aby sprawdzić swoje umiejętności pomocy w praktyce i zebrać pierwsze doświadczenie. To był strzał w dziesiątkę. Od tamtego momentu mija kilka lat i bez zmian uważam, że coaching jest wspaniałym zajęciem. Trudno o równie ciekawy i pasjonujący zawód. Coach, spotykając szerokie spektrum ludzi z najróżniejszymi problemami, poznaje dziesiątki różnych osobowości i rozmaitych umysłowych zawiłości. Każdy przypadek jest jak łamigłówka, za każdym razem zupełnie inna. W środowisku rozwojowym panuje ogólna fascynacja tym zawodem, lecz nie będzie to idealne zajęcie dla każdego. Coaching wymaga ogromnej otwartości, cierpliwości i umiejętności bycia skupionym przez dłuższy czas. Wymaga umiejętności bycia dobrym partnerem i towarzyszem w rozwoju osobistym lub zawodowym. Zanim wybierzesz karierę coacha, bardzo mocno zastanów się, czy to jest droga dla ciebie. Weź pod uwagę, że coaching jest ostatnio bardzo modny i dla wielu osób to wystarczający powód do tego, aby zacząć to robić. To nie jest wystarczający powód. Zawód coacha wymaga ogromnego poświęcenia i zaangażowania, ciągłego kształcenia się i bezustannej praktyki. To nie jest łatwe zajęcie. Aby zaistnieć na coraz bardziej konkurencyjnym rynku, będziesz musiał w całości poświęcić się ciągłemu rozwojowi własnych kompetencji. Wybierz karierę coacha tylko jeśli jesteś pewien, że jesteś gotowy na zaangażowanie się w sto procent. Kandydat na dobrego coacha potrafi dogadać się z ludźmi o różnym charakterze i z różnych środowisk, szybko zdobywa zaufanie innych. Średnik odczuwa szczerą chęć pomocy innym, akceptuje innych wraz z całym zestawem wad i zalet, wierzy w ludzi bardziej niż oni sami w siebie, Jest cierpliwy, uważny, skoncentrowany, ma pasję do wiedzy na temat psychologii, rozwoju osobistego, ludzkiego mózgu i umysłu, jest dobrym nauczycielem i jeszcze lepszym uczniem. Zadaj sobie bardzo ważne pytanie, po co chcę zostać coachem? Twoja odpowiedź powinna trochę rozjaśnić ci twoje motywy. Czy chodzi o modę, prowadzenie ciekawego stylu życia, pieniądze, czy raczej o autentyczną chęć pomocy i poczucie misji? W pierwszym przypadku od razu możesz zrezygnować z coachingu, szkoda czasu, twojego i twoich klientów. Jeśli czujesz, że to naprawdę coś, co mógłbyś robić, że byłbyś w tym dobry i mógłbyś się temu poświęcić w pełni, świetnie, świat potrzebuje coachów z powołaniem. Będąc wytrwały i cierpliwy, za jakiś czas będziesz pomagać innym zmienić swoje życie. Aby zostać coachem, najpierw powinieneś poradzić sobie z własnymi problemami. Nie jest to warunek konieczny, jednak im bardziej poukładasz swoje życie, tym łatwiej będzie ci pomóc innym. Poza tym jako coach powinieneś stanowić najlepszy przykład na to, że praca nad zmianą osobistą działa. W Polsce brakuje przepisów regulujących wymagania związane z zawodem coacha. Ten fakt dla niektórych będzie bardzo dobrą wiadomością, dla innych niekoniecznie. Z jednej strony rynek jest otwarty, coachem może zostać praktycznie każdy. Nie musisz spełniać żadnych formalnych wymagań. Każde szkolenie czy kurs może być podstawą do bycia coachem. Z drugiej strony na rynku pojawia się wielu samozwańców bez wykształcenia. Nazywają siebie coachem i sprzedają usługi, które nie są w żaden sposób sprawdzane. Pozostaje wierzyć w to, że rynek zweryfikuje umiejętności takich osób, pozostawiając tylko te, które rzeczywiście angażują się w rozwój własnych kwalifikacji. Jako początkujący coach sam dobierzesz kroki, których się podejmiesz, aby zaistnieć na rynku. Możliwości są ogromne i metodą prób i błędów szybko znajdziesz niszę, która najbardziej ci odpowiada. Na rozgrzewkę proponuję dokładnie przejrzeć strony wszystkich coachów, jakie uda ci się znaleźć. Przeczytaj oferty, zapoznaj się z cennikami, sprawdź kwalifikacje. Zastanów się, jaki styl najbardziej ci odpowiada. Zbadanie tematu w ten sposób da ci ogólny obraz tego, jak działa zawód coacha z perspektywy odbiorcy. To punkt widzenia, który będzie ci niezbędny podczas budowania własnej kariery. W drugiej części artykułu poznasz możliwe ścieżki w zawodzie coacha i poznasz pierwsze kroki, które warto wziąć pod uwagę na początku swojej drogi. Jak zostać coachem? Część dwa.